Dzień dobry Państwu. Nazywam się Bogdan Szymczak. No, dla mnie to jest w ogóle wyróżnienie, że po Sławku, takim autorytecie fotograficznym, mogłem tutaj przedstawić siebie jako takiego początkującego kolekcjonera. Nigdy nie miałem w rodzinie kogoś, kto fotografował albo był związany z fotografią. No, sam się urodziłem, znaczy nie sam się urodziłem, ale urodziłem się w połowie zeszłego wieku, a od 5 lat jestem już na zasłużonej emeryturze, tak można powiedzieć. Żadnych korzeni fotograficznych nie było u mnie w rodzinie. Nawet na pierwszą komunię nie dostałem żadnego aparatu. No, takie było życie. Natomiast kiedyś znalazłem w domu, nie wiem skąd się tam znalazł, polski aparat Fenix 1. Wziąłem go, zacząłem robić. Nikt mi tego nie pokazał nawet jak robić, ale zacząłem. No i okazało się, zaczęło mi to jakoś wychodzić. Kolejnym aparatem był druh, ale to już na szeroki film 6x6. Tak co do konstrukcji Feniksa, to jeszcze jako taki młody chłopak udało mi się go naprawić i okazało się, że ciekawe rozwiązanie naciąg migawki. Tam po prostu zastosowano sznurek. Nie wiedziałem, ale udało mi się to też naprawić. No tak sobie pstrykałem ileś tam lat, odbitki w Polifoto wywoływałem. Natomiast na początku już lat 70., kiedy jakieś tam swoje pierwsze pieniądze miałem, kupiłem pierwszy prawdziwy już aparat Praktika L, pamiętam, w czarnej obudowie z obiektywem Domiplan. W tej chwili odkupiłem sobie podobny aparat, żeby mieć pamiątkę, także te wszystkie aparaty, jakie kiedyś w dzieciństwie miałem, mam u siebie, nie te same egzemplarze, ale te same modele. Później zacząłem również wywoływać odbitki najpierw u kogoś na powiększalniku, później sobie zorganizowałem sam ciemnie w domu, ale tak jak i wcześniej, całkowicie takim samoukiem byłem, do wszystkiego sam dochodziłem, gdzieś tam w książce przeczytałem, doświadczenie, doświadczenie i doświadczenie jeszcze raz i do jakiegoś tam efektu doszedłem. Później właśnie też jako młody chłopak gdzieś wesele, śluby, no gdzieś tam robiłem zdjęcia. To pozwoliło mi, że mogłem sobie kolejne aparaty kupować i już lepsze, nie tylko Praktika L, ale kolejne, z tym, że z serii Praktiki. I tak końcówka lat 70., można powiedzieć, to już wykonywałem W zasadzie zawsze na dwóch aparatach. Jeden do fotografii czarno-białej, drugi do slajdów. No i tak jak wspomniałem, że pozwoliło mi to na wymianę aparatów na coraz lepsze, ale wtedy nawet nie wiedziałem, że aparaty można kolekcjonować. Zawsze uważałem, że kolekcjonować to można znaczki, a nie aparaty. Także taki epizod właśnie fotograficzny, ale ta fotografia całe życie jakoś tam albo blisko, albo bezpośrednio była związana ze mną, bo jak tak cofam się nawet i do dzieciństwa, to okazuje się, że kolega z piaskownicy, z którym wychowywaliśmy się razem na jednym podwórku, no to na pewno niektórzy znają, to Leszek Wdowiński był. Także też fotograf Solidarności. Później, to już od 90 roku założyłem własną firmę i tu już w zasadzie fotografia stała się podstawowym źródłem utrzymania, bo to była przygotowalnia offsetowa z fotografią reprodukcyjną, wielkoformatową. No to już tam olbrzymie ilości filmów naświetlania dla innych drukarni. Także no tu przez wiele, wiele lat. Później naświetlarki fotograficzne i później drukarnia offsetowa. Kiedyś właśnie jak już następowała ta era cyfrowa, sobie pomyślałem, może warto jakieś aparaty analogowe mieć, żeby chociaż ze 2, 3, może 4 aparaty, jako takie wspomnienie dawnych lat. I wtedy córka kupiła mi pierwszy aparat. To był taki malutki, na pewno wszyscy znają też, Kijew Vega. Wtedy nawet nie wiedziałem, że takie aparaty istnieją. Na takie malutkie filmy, tutaj mam 3 rodzaje filmów, bo od tamtej pory skompletowałem całą serię tych Vega. Później Vega 2, Kijew 303 w różnych kolorach. No i tutaj ciekawostka. No, zawsze uważałem, że to jest Kijew Vega. Natomiast jeśli w tej chwili postawimy obok siebie dwa takie aparaty, no niestety to nie są dwa Kijewy, tylko Kijew Vega i Minolta 16. Kopia 1 do 1 Kijewa z Minolty. No dokładnie, dokładnie ściągnięte. Ale właśnie część ściągnięto, część było tak, że w tamtych latach ci sami producenci produkowali te same aparaty, ale dla różnych firm. Przykładem chociażby taki malutki też aparat, to chyba z lat 70.
Zeiss Icomatic F, gdzie Zeiss w ogóle nie produkował tego aparatu. Na rzecz Zeissa produkowała firma Bilora. Jak zobaczyli, że Zeiss osiągnął sukces z tym aparatem, oni zaczęli ten sam aparat wypuszczać 2 lata po tym aparacie, ale już pod własną firmą. Na czym się skupiam? Na początku chciałem może jedną firmę, znaczy jak na początku to były ten jeden aparat, później dwa, trzy, więcej, później jedna półeczka w domu, później dwie półeczki, jeden regalik, drugi regalik i tak to coraz więcej, coraz więcej. Po kilku latach no, tych aparatów przybywało, miejsca coraz mniej, po piwnicach chowałem, gdzieś chowałem, żeby, ale nie było to wyeksponowane. No i przyszła wreszcie decyzja taka, no trzeba to jakoś wyeksponować. Udało mi się, że w domu wydzieliłem taki kawałek miejsca, około 60 metrów na moje muzeum. No, podzielone na dwie części. W jednej części część ta muzealna, w drugiej części część biblioteczna, gdzie książki, zdjęcia, tam inne takie rzeczy są. Także zapraszam, jeśli ktoś będzie koło Warszawy albo w Warszawie, zapraszam do obejrzenia takiej mojej skromnej kolekcji.
Polecam. Polecam serdecznie, byłem ostatnio przez przypadek, nawet da się zanocować.
<laughs> No tak. No, ale Karol, no, przejeżdżałem przez Warszawę, widziałem kogoś leżącego na ławce na dworcu, no to mówię, no nie będzie nocował tutaj, to wziąłem ciebie do domu.
Tak, i jeszcze się okazało, że to ja, prawda?
A, no właśnie.
<laughs>
<laughs> Także, ale miło spędziliśmy chwilkę, także no.
Przepięknie było.
No tak, takie przypadki są. Także właśnie w tej chwili mam te kilka metrów, gdzie już mogę spokojnie sobie zaprezentować. Tak jak wcześniej unikałem dużych aparatów czy dużych statywów, bo nie było gdzie. W tej chwili no, szukam też i dużych, i małych statywów. No, statywów, tak samo jak no, kolekcja zaczyna się też często od jakiegoś jednego elementu, czy od jakiegoś przypadku. Kiedyś kupiłem na przykład werę mikroskopową i szukałem, gdzie ją podpiąć. No i udało się, że 2 dni temu kupiłem i przyjechał do mnie mikroskop i już stoi cały komplecik, wera mikroskopowa z mikroskopem.
Gratuluję, ja do Wery nadal nie mam mikroskopu.
A no widzisz, <laughs> przyjedź, zobaczysz, jak to wygląda.
<laughs> Dobra.
Także, jak powiedziałem, czasami zbieram jakiś aparat, tak jak na przykład piękny aparacik. Na pewno większość Państwa znacie ten aparat z roku, model z 1897. No, historia też jest znana, że to nie jest projekt Kodaka, to jest podróbka,
Patent to jest
znaczy patent, już powiem kogo.
Boston Camera.
Tak. Kodak zaczął produkować równolegle z tamtą firmą, skończyło się procesem przegranym przez Kodaka, ale polubownie załatwione, że Kodak spłacił firmę, kupił dla siebie cały projekt i tylko pod szyldem Kodaka jest produkowany.
Przepraszam, ale muszę wtrącić się. Na chwileczkę się wtrącę. Mylisz się, ale bardzo cię przepraszam. To było w ten sposób. Bullseye, czyli kamera Boston Camera wypuściła ten aparat z tak zwanym czerwonym okienkiem, czyli Bullseye. Oni go tak nazwali, żeby był podgląd, jaki jest film i na której klatce filmu jesteśmy. Kodak chciał od niego wykupić patent na ten aparat. Niestety oni się nie zgodzili i Kodak poprosił inną firmę fotograficzną, której teraz nie spamiętam nazwy, żeby wykupiła całą tamtą firmę Boston Camera. A w momencie, kiedy ją wykupiła, to on wykupił tamtą firmę. I dlatego nie tylko miał patent na produkcję tego Bullseye, w sensie tego czerwonego okienka, ale miał patent na produkcję tego aparatu i jeszcze 40 innych.
Czyli jeszcze była firma pośrednia, zanim dotarło to do Kodaka. Mnie się udało kupić taki aparat w bardzo dobrym stanie, jeszcze z filmem oryginalnym, który był z tej strony, czyli gdzie się wkłada nienaświetlony film i przypuszczam, że to był jeszcze nienaświetlony film, a w środku pod filmem jest jeszcze naklejka sprzedawcy. Także to też jest, można powiedzieć, taka wartość dodana do aparatu, jeśli uda się kupić z jakimiś indywidualnymi cechami. Już chowam go. I teraz, no to jest jeden z większych pudełkowych aparatów Kodaka, a to dla porównania jeden z najmniejszych pudełkowych na film 127, to jest Hawkeye,
Hewlett Packard. Kodak.
Nie, to jest Baby Deluxe. Bo było kilka wersji tego Baby, to jest ta wersja Deluxe. Aparat nie był w ogóle sprzedawany, tylko jako dodatek do jakichś gazet, czasopism był przekazywany. Tu jeszcze instrukcja do tego Bullseye. I właśnie jak szukam aparatów, tą wartością dodaną to są jakieś cechy indywidualne typu znaczek sprzedawcy. Taki można powiedzieć zwykły aparacik niemiecki, ale z wytłoczonym miejscem, znaczy tekstem Made in Germany, US Zone, czyli produkowany w strefie okupacyjnej amerykańskiej na terenie Niemiec. Poznajemy historię, zresztą sami siebie rozwijamy, poznajemy otoczenie, świat, nawiązujemy więzi z innymi ludźmi. To właśnie zauważyłem, często ktoś do mnie przychodzi, a na chwilkę zobaczę, co tam masz. Mniej niż 2 godziny jeszcze nie zajęło, żeby po 2 godzinach wyszedł z muzeum, bo zawsze a to zdjęcia, a to aparaty, zawsze coś znajduje.
Ale przede wszystkim przekazywanie wiedzy o tych aparatach, a nie samo oglądanie.
Tak, odżywają wspomnienia u ludzi, że a taki miałem, a to, jak albumy ze zdjęciami się przegląda, to jest ciekawe, tamto ciekawe.
A to dziadek.
Mam też kilka takich przykładów zdjęć, ponieważ w pewnym momencie doszedłem do wniosku, nie tylko aparat, osprzęt, ale zdjęcia, ponieważ to jest wszystko powiązane. Rozwój aparatów ściśle związany z rozwojem błon czy samej fotografii. To jest, już pokażę kilka zdjęć. Wczoraj oglądaliśmy takie fajne panoramiczne zdjęcie długie. Kiedyś byłem na wystawie w Łodzi, gdzie też była wystawa właśnie takich panoramicznych zdjęć długości 120-150 cm. Chodziłem koło tego, zastanawiałem się, jak to jest zrobione, gdzie tu jest łączenie. Okazało się, nie, to jest z jednego naświetlania. Kodak wtedy produkował różnego typu, znaczy na początku zeszłego wieku, różnego typu aparaty panoramiczne, które albo się przesuwały, albo obracały, ale w momencie obracania również się film przesuwał, także jednocześnie był naświetlany cały film i później chyba stykowo to, albo przez powiększalnik, ale znaczy tak, metody jak to wykonywano można znaleźć w internecie, bo ja też to znalazłem. Jest nawet strona archiwum Amerykańskiego, gdzie te wszystkie zdjęcia można nawet sobie pobrać, zobaczyć i metody wykonywania takich zdjęć. I właśnie ja mam takie zdjęcie, tu co prawda tylko niewielka odbitka, 63 cm w podstawie ma zdjęcie. To jest zdjęcie pielgrzymki w Lourdes we Francji i okazuje się, że jedna rodzina od 1885 roku ma prawa wyłączności na robienie tego typu zdjęć dla pielgrzymek. Tu na tym zdjęciu, no, to jest zmniejszone, ale jest parę setek ludzi. I w każdym punkcie tego zdjęcia wszyscy są ostrzy. No, pomijając to, że wtedy była inna dyscyplina może fotografowania, bo wszyscy mieli oczy otwarte. W tej chwili jak się chce grupę zrobić, to trzeba kilka zdjęć zrobić i montować. Z takich ciekawostek ze zdjęciami, to jest odbitka, w środku jest oryginał, diapozytyw stereoskopowy, cesarz niemiecki Wilhelm II z całą rodziną na spacerze w parku w Berlinie. To jest cesarzowa Augusta Wiktoria, syn Eitel Friedrich i książę Prus z żoną księżną Sophie Charlotte, no tam dalej, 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 <laughs> bo ma długie nazwisko. Zdjęcie datowane mniej więcej na 1010-1915 rok.